Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy od stajenki. Będę sobie musiał wziąć kostkę z siana do owiec do pola, aby im tam do paśnika dorzucić, bo już wyjadły wszystko, żeby miały tam następne, bo chcę to siano spaść, żeby było miejsce na następne, na świeże. Zaczynamy od kur. Jak widzicie, już dochodzą do siebie po tej fermie. Już nie są takie bardzo blade. Już nabierają takich kolorów fajnych. Tam kogucik już jest coraz śmielszy. Je. Ale jeszcze trochę kur się boi, bo go ścigają. Ale najważniejsze, że je, bo pierwsze dni nie jadł nic. Ale teraz już zaczyna jeść, więc będzie wszystko z nim w porządku. I podrośnie, to już się nie będzie dawał. Co dzisiaj pokażę wam jeszcze te tyczki na groch. Na groszek były wczoraj na odcinku. A mam na groch też, więc wam pokażę. Pójdziemy po sosnę dla owiec. Mam taką jedną uciętą sosenkę, bo na rzece, to jest rzeczna, nie z lasu, tylko rzeczne. I tam mają czyścić, więc sobie tam uciąłem. Mieliby to wyczyścić, leżałoby to i tak na kupie, to te łowce będą mieć co do obgryzania. Zobaczcie, jeszcze go biją trochę, ale kura weszła na gniazdo i on się tam próbuje dostać, a odganiają. Dobra, ja zabieram teraz kostkę siana, idziemy na działkę do owiec i pójdziemy po tą sosnę jeszcze. Przyniosłem sobie już tu siano. Zobaczcie na bimbra, już mu ładne rogi idą. Fajny maluch się robi. Rośnie, są floki już. Kawał barana. Ale jeszcze dwa razy tyle będzie. Dobra, zanim mi to zdeptają, to ja sobie to wrzucę do paśnika. Ściągnąć tą dechę. Blacha.
I siano wrzucimy sobie do paśnika. Będą sobie skubać. A ja bym wrzucił tu na ziemię, to by to zdeptały więcej. Tak wyciągną sobie po trochę i będą miały. Zalać im tego nie zaleję, bo tu jest blacha na wierzchu. Taka kostka starcza im na 3 dni. Niekiedy ponad 3 dni. Pełny paśnik jest z takiej kostki prawie. Resztka. Tutaj. Dobra. Mamy napełnione. Niech sobie to podjedzą. Ja jeszcze przykryję. Ale to już po zaraz. No i tak, teraz to sobie muszę pociąć. Będzie na jakieś ognisko do spalenia. Zobaczcie, jak fajnie obgryzły, spałowały. I zaraz im pójdę po świeżą sosenkę. Niech obgryzają. Nie wiem, może takiej wielkości nawet jest ta sama ta sosenka. Może trochę mniejsza. Już nie pamiętam, ale zobaczymy, jak przyniosę. No tamto wygrodzenie im już zamknąłem. Niech tam trawa rośnie. Tutaj niech sobie to wypasą. A jak im braknie trawy, to będę im dokaszał tam poza ogrodzeniem. Ale tam zarośnie z powrotem, znowu wpuszczę i na bieżąco będą miały. Dobra, to ja zabieram się jeszcze tu porobić. To sobie potnę i widzimy się jeszcze, jak będę przynosił tamtą sosenkę. Jestem już z powrotem. Przytargałem sobie sosenkę. Widzicie, już obgryzają. Najpierw zgryzają te świeże pędy, co są. To im chyba najbardziej smakuje. Ale też o, jak floki, igiełki, wszystko obgryza. Obgryzą igły, to o, tu już widzicie, zaczynają obgryzać korę. To im na miesiąc powinno wystarczyć, może krócej, zobaczymy. Stare już sobie tam pociąłem. Z tym niech się bawią. Tutaj na ognisko będzie.
Tutaj jeszcze załatwiłem sobie przy okazji kostkę, taką bryłkę soli do dzikiej zwierzyny. Owce będą mogły sobie lizać. Akurat idąc po sosenkę, to napotkałem myśliwych, którzy tam rozładowywali sobie sól do składziku dla dzikiej zwierzyny. No i dali mi taką bryłkę owcom. I tak to wygląda. Bryłka soli. Tutaj jeszcze siostra przyszła. Dobra, to na dziś to tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.